Witam wszystkich. Ciąg dalszy, Cactus C4 1.6 HDI. Zobaczmy sobie przy okazji, jak żeśmy robili tam łożysko, półośkę, jak wygląda stan podwozia tego auta. Zobaczcie. C4. Delikatny nalot. Wszystko fabryczne. Tam też już się robi. Przy zbiorniku ok. Tutaj delikatnie. Sama płyta ok. Jedna, druga strona. Przód również ok. Tutaj też ok. Tutaj również z przodu. Tu również ok. Dobra, skupiamy się teraz na tym, co było robione. A była robiona półoś. Wyciągaliśmy półośkę, uszczelnialiśmy ją, nowy uszczelniacz w oryginale, zobaczcie. Auto przejechało 30 km, jest rozgrzane. Jest wszystko ok. Ten biały nalot to jest smar teflonowy zakładany na montaż, żeby nie uszkodzić wargi, także to wszystko jest ok. Zobaczcie, suchutko wszystko, wymyta skrzynia, czyściutka, nowy olej zalany, korek spustu 40 N. Od góry macie korek wlewowy, taki plastikowy, jako odpowietrznik. Trzeba będzie zdjąć akumulator, wyjąć podstawę, żeby można było tam włożyć rękę. To dość utrudnione. Ktoś tu robił rozrząd i zostawił tak. Podobno wymieniał uszczelniacz wału. Tu mamy złożoną piastę, sworzeń. Wszystko ładnie na smar, wszystko nowe, zgodnie z zaleceniami, dokręcone. Także tyle, jeśli chodzi o szczegóły. Oczywiście auto od nowa leci na geometrię, z uwagi na to, że było wyciągane zawieszenie, była wyciągana kolumna MacPhersona, sama piasta, sworzeń, to wszystko leci do regulacji, do sprawdzenia. Tutaj macie tą półośkę montowaną i łożyskowaną w tej podporze. Wymienione było również łożysko. To jest specjalny pierścień. Tutaj od tej strony, jak tu widzicie, on jest później wciskany na gorąco. Nagrzewamy sobie go opalarką dość mocno. On sam sobie wchodzi od razu, wpada bez żadnego pobijania. Schładzamy go, żeby nie uszkodził uszczelnienia łożyska, bo są tu łożysko jest kryte podpory, także żeby było bez uszkodzeń i praktycznie tyle. Oczywiście piasta dokręcona z odpowiednim momentem, 245 Nm, nowa nakrętka, wszystko z zaleceniami.
Złożone na smar, żeby ewentualnie później coś kiedyś ktoś robił, to ładnie wszystko wyjdzie bez żadnego wybijania. Że tak to wygląda. Czujnik został uratowany od ABS-u. Wszystko ok. No i co? No i kończymy pracę, zakładamy osłonę. Tak jak widzicie, wszystko suchutkie, wyczyszczone, odpuszczone. Nic się nie dzieje. I tyle. Także koniec pracy. Autko wraca do właściciela.